Minęło pięć lat od śmierci Olgi Sipowicz, znanej pod artystycznym pseudonimem jako Kora. Dziś muzycy stawiają jej pomnik, między innymi grając koncerty z utworami zespołu Maanam. Również częstochowscy artyści postanowili uczcić jej pamięć muzyką, o czym tuż przed wydarzeniem mówił nam Michał Rorat, muzyk, kompozytor, a w dniu koncertu jego dyrektor muzyczny.
Usłyszymy na scenie Asię Benduch, czyli cała, całego, całą osobę, która stworzyła cały ten pomysł właśnie, żeby zagrać utwory Maanamu. Usłyszymy naszego częstochowskiego freestylera, freestyle'owca Mixera oraz Janusza Janinę Iwańskiego, który wiele lat grywał z Maanamem. Miał tą przyjemność.
Na scenie wystąpił oczywiście również nasz skromny rozmówca, który na instrumentach klawiszowych odgrywał niemałą rolę. Wszystko dla uczczenia legendy polskiego rocka.
Przyznam szczerze, że jak, jak Kora odeszła, to było takie myślenie, no to ciekawe, teraz będą tributy tu, tu, tu Maanam i tak dalej. Ym, przyznam, że, że mi wcześniej nie miałem tej przyjemności i, i, i zrobić tak zwanego tribute to. Natomiast y, nasz koncert nie jest co prawda nazwany tribute to Kora czy tribute to Maanam, natomiast jest nazwany Chcę Ci powiedzieć, czyli chcemy jakby tą treść Kory przekazać, przekazywać dalej. Biorąc pod uwagę, że gramy utwory Kory, czyli tam są zawarte teksty też głównie o miłości, prawda? Choćby, nie wiem, Lipstick on the Glass, czy właśnie Chcę Ci powiedzieć, w których de facto będzie nasz mikser freestylował. Chcemy przekazać właściwie to, co śpiewała Kora w takich naszych nieco, nie, nie za bardzo odmiennych aranżacjach, ale, ale nie chcieliśmy też odbiegać od oryginałów. Żeby, żeby za bardzo nie zbezcześcić tego fajnego materiału i żeby fani prawdopodobnie, którzy tutaj przyjdą dzisiaj do teatru, mogli posłuchać ten styl, który faktycznie od, od zawsze słuchali.
Oddaję ci ciało, ty czekasz i mówisz, to mało, to mało. Masz oczy marzące i styl bycia luźnym.